Witam serdecznie wszystkich hodowców. Dzisiaj fajnie sobie byłem w lesie, nazbierałem trochę czarnego bzu. O, tu widzicie już rozrobione. Na początku gniotę ten czarny bez, wrzucam do wiaderka, gniotę jakimś młotkiem, żeby puścił sok. Następnie po prostu wsypuję karmę i mieszam. Powiem Wam, stosuję to już parę lat ładnych. Rewelacja, rewelacja. Gołąbki bardzo dobrze na nich wpływa. Jedzą super, nauczone już są. No nie wszystkie, bo tegoroczne jeszcze tego nie znają, bo dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy to zacząłem podawać. Bo właśnie tak zobaczyłem, że dojrzał już czarny bez. Co roku to stosuję. Ładnie się gołębie błyszczą po tym, są zdrowiutkie. Niczego innego nie daję, to ma sobie też i lekki zakwaszacz. Także sama woda czysta ewentualnie, nawet i codziennie Wam powiem nieraz, aby czas był zrywać, to nieraz narwię więcej. Także polecam hodowcy, darmo i zdrowo. Wystarczy gdzieś do lasu, pod płotami, gdzieś to rośnie. Zobaczyć sobie na internecie, jak to wygląda, żeby... O, tu są gałązki po tym, takie wiecie, bo ja jak nagniotłem, to te gałązki powyrzucałem. Także naprawdę polecam, naprawdę polecam. Gołąbków jest sporo. Wysyłki są niestety zablokowane do któregoś tam września. Młódeczków jest pełno na wyjściu po wdowcach, po bardzo dobrych parach. Także po 50 zł sztuka. Tak jakby ktoś chciał z bliska podjechać sobie. Już wczoraj parę osób było, wybierało sobie parę sztuk. Także kto by chciał, to podjeżdżać śmiało, bo jest tego za dużo. Jeszcze na górze mam w drugim gołębniku całą ligę tegorocznych młódków. Także z których, czy ze starszych, czy z młodszych. Dla mnie to jest bez różnicy, bo po prostu za dużo gołębi jest, za dużo, gołębie są uparte, dochodzą, prawie codziennie coś po lotach dochodzi. Także tylko tipesy ściągam, o, samiczka, która dwa razy Brukselę robiła, tutaj samczyk ten długi, pierwszy z Brukseli i z maratonu tego 900 km. Jego żona, o, z tamtego roku, samiczka z puchar, druga z lotu Turek, oczywiście druga na oddział. Także przyjeżdżać, dzwonić 698 903 990. Jest fajnych młódków, naprawdę fajne, zdrowiutkie młódeczki. A teraz po czarnym bzie jeszcze będą zdrowsze. Także pozdrawiam i zapraszam. Dobry lot.